Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w trzecim już odcinku na moim kanale Palcem po mapie. Jeśli jeszcze nie widzieliście poprzedniego materiału, czyli mojej podróży po Kubie, to zachęcam do kliknięcia w miniaturkę. A dzisiaj? Dzisiaj ruszamy w miejsce, gdzie... A zresztą, zobaczcie sami. Ciao boi doi, czyli dobry wieczór w języku wietnamskim. Moi drodzy, mówię Wam dobry wieczór, bo u mnie na zegarku jest właśnie dwudziesta trzecia dwanaście i zapraszam Was w podróż po kolejnym azjatyckim kraju, bogatym w tradycję, kulturę i niesamowitą kuchnię, czyli miejsce w sam raz na prawdziwą przygodę. Lecimy! Liczne legendy głoszą, że naród wietnamski wywodzi się z rodu smoków, a jedna z najbardziej znanych przypowiastek opowiada, że kraj ten powstał ze związku nieśmiertelnej chińskiej księżniczki i właśnie morskiego smoka. Flaga Wietnamu to czerwone tło, a na nim pięcioramienna gwiazda. Każde ramię symbolizuje określoną grupę społeczną: robotników, rolników, żołnierzy, inteligencję i młodzież. Powierzchnia Wietnamu porównywalna jest do powierzchni Polski. Warto jednak zauważyć, że mieszka tam ponad dziewięćdziesiąt pięć milionów osób, co czyni go czternastym co do wielkości krajem na świecie właśnie pod względem liczby ludności. Kształt tego kraju przypomina wielką literę S, a dystans między północą a południem porównywalny jest do odległości, jaka dzieli Warszawę z Atenami. Co ciekawe, kształt taki powstał dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Wcześniej bowiem Wietnam podzielony był na dwa państwa, ten komunistyczny i demokratyczny. Bez wątpienia długie i wąskie domy królują w Wietnamie. Powszechny jest tutaj widok wielopiętrowych, wąskich budynków, które często mają, uwaga, szerokość roweru. Ten wzór budownictwa, a raczej ten schemat budownictwa był odpowiedzią na system podatkowy, według którego podatek od nieruchomości zależał właśnie od długości budynków. W prowincji Dong Nai, jakieś pięćdziesiąt pięć kilometrów od Ho Chi Minh, znajduje się niezwykła wioska Hung Loc. Co w niej takiego niezwykłego? Otóż to, że rodzi się tam wiele bliźniąt. Według miejscowego lekarza w ciągu ostatnich dwudziestu lat na świat przyszły aż pięćdziesiąt dwie pary bliźniaków. Najciekawsze w tym wszystkim jest to, że mieszkańcy tej wioski przybyli z zupełnie różnych rejonów i nie są więc w żaden sposób genetycznie bliscy. Mówi się jednak, że woda w tamtejszej wiosce ma jakiś nieznany związek chemiczny, który pozytywnie wpływa na rozwój ciąży bliźniaczej.
Halucynacja, hemoglobina, Dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Rodzice, aby jeszcze bardziej podkreślić podobieństwo, ubierają dzieci jednakowo. Często zdarza się również tak, że siostry bliźniaczki wychodzą za mąż za braci bliźniaków po to, aby doczekać się właśnie ciąży bliźniaczej. Wiele bezdzietnych kobiet z okolic Ho Chi Minh przybywa do wioski po wodę w nadziei na cud. Moi drodzy, jeśli chodzi o jedzonko, czyli chyba to, co każdy z nas lubi najbardziej, to kuchnia wietnamska jest bez wątpienia odpowiednikiem pięciu najistotniejszych smaków. Słodki, kwaśny, pikantny, gorzki oraz słony. Podstawą wietnamskiej diety jest bez wątpienia ryż. Jest on na tyle oczywistym składnikiem każdej potrawy, że w języku wietnamskim słowo ryż jest synonimem słowa jedzenie. A właśnie, skoro jesteśmy już przy ryżu, to warto tutaj wspomnieć, że Wietnam jest drugim co do wielkości na świecie producentem tego zboża. Swoim urokiem zachwycają tutaj wspaniałe tarasy ryżowe, które przyciągają jak magnes. W Wietnamie tworzone są one w taki sposób, aby umożliwić wzrost upraw wzdłuż stromych zboczy górskich, co przekłada się na naprawdę imponujący krajobraz. Kultura spożywania posiłków w Wietnamie nieco różni się od tej europejskiej. Podczas gdy my najczęściej spożywamy posiłek w domowym zaciszu, Wietnamczycy jadają na ulicy. Gdy nadchodzi pora obiadowa lub kolacji, uliczne knajpki i stragany wypełniają się ludźmi, którzy wspólnie bawią się i celebrują. Generalnie Wietnamczycy jedzenie traktują jako sposób na spędzanie wspólnego czasu i budowanie relacji między sobą, a jedzenie w samotności jest dla nich zupełnie bez sensu. Interesujące jest również to, że Wietnamczycy mają w swoim zwyczaju wyrzucenie jedzenia w miejsce, w którym siedzą. Dlatego na podłodze tradycyjnych wietnamskich restauracji można znaleźć brudne serwetki, resztki pokarmu czy chociażby niedopałki papierosów. Nic nie budzi jednak tylu emocji i kontrowersji odnośnie kulinarnych gustów Wietnamczyków, co zjadanie psów. Tradycja ta sięga ponad dwa tysiące lat wstecz, a Wietnamczycy uważają, że najlepsze mięso pochodzi właśnie od młodego pieska. Uważają też, im starsze jest zwierzę, tym mięso jest bardziej chropowate i twarde. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że większość psów zjadanych przez Wietnamczyków wychowuje się i mieszka z ludźmi. Generalnie są traktowane tak jak w innych krajach świata, a po dwóch latach są zabijane i zjadane. Warto również wiedzieć, że Wietnamczycy skupują bezpańskie psy z innych krajów azjatyckich tylko po to, aby je zjadać.
Z kolei jednym z najpopularniejszych trunków, które można powszechnie zakupić na wietnamskim bazarze, jest wino z zatopionym wężem. Ów trunek, nazywany inaczej żmijówką, jest w rzeczywistości produkowany z ryżu, natomiast wąż zatapiany jest na ostatnim etapie produkcji. Bardzo często się zdarza, że podczas konsumowania tego niezwykłego trunku części gada, takie jak żołądek czy chociażby gałki oczne, zjadane są przez pijącego. Zgodnie z wierzeniami Wietnamczyków wino zawiera właściwości uzdrawiające. W ogóle Wietnamczycy słyną z tego, że spożywają naprawdę bardzo dziwne rzeczy, często wykraczające poza granice naszej wyobraźni. W takiej tradycyjnej jadłodajni możemy uraczyć się daniem z krokodyla, węża, ropuchy, myszy, żółwia czy chociażby małpy. Nguyen to bez wątpienia wietnamski Kowalski. Wyobraźcie sobie, że około czterdzieści procent mieszkańców tego kraju nosi właśnie takie nazwisko. Biorąc pod uwagę liczbę mieszkańców tego kraju, można oszacować, że około trzydzieści osiem milionów Wietnamczyków to właśnie Nguyenowie. I tutaj przypomina mi się scena z bardzo popularnego filmu.
Adam?
Jestem.
Ewa?
Jestem.
Ewa?
Jestem.
Adam?
Jestem.
Adam? Adam? Adama jak zwykle nie ma.
Nazwisko to swoją popularność zawdzięcza dynastii Nguyen, która sprawowała w Wietnamie wieloletnie rządy. Uwaga! Jeśli nie chcesz być uznany za niegrzecznego, nie dotykaj głowy Wietnamczyków. Szczególnie tego nie lubią, ponieważ uważają, że właśnie tam skrywa się ich duch. W Wietnamie, jak i w kilku innych azjatyckich krajach zaobserwujesz u mężczyzn długie paznokcie. Ale po co tak właściwie? Ano właśnie, Wietnamczycy bardzo często zapuszczają sobie paznokieć u małego palca po to, aby podkreślić swój status społeczny. Długi paznokieć służy jednak natomiast bardzo często do zadań praktycznych, czyli dłubanie w nosie czy zębach jest tutaj na porządku dziennym. Tradycyjne wietnamskie wesele nieco różni się od naszych. Przeważnie jest duże, zdarza się, że liczba zaproszonych osób sięga tysiąca. Również kolory się różnią. W Wietnamie to czerwień, a nie biel kojarzy się ze ślubem. Sukienkę w tym kolorze często zakłada nawet panna młoda. Również dziewczęta odziane są w czerwone ao dai. Wietnamczycy wierzą, że czerwień to kolor szczęścia, a nowożeńcom przyniesie tylko piękne chwile. Moi drodzy, i to tyle, jeśli chodzi o ciekawostki z Wietnamu. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Aha, jeśli macie jakiś pomysł, jeśli jest jakiś kraj, o którym chcielibyście usłyszeć, dajcie znać w komentarzach, a tymczasem żegnam się z wami w języku wietnamskim. Xiao Tai. Cześć!